Cześć, witam Cię serdecznie na biznesowym szlaku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co u mnie słychać, jakie działania podejmujemy w obrębie agencji i w jaki sposób Ty, drogi widzu, możesz z nami współpracować. Przez ostatnie trzy miesiące udało nam się wypracować sto, ponad tam sto pięćdziesiąt tysięcy przychodu. Ostatni miesiąc to było pięćdziesiąt pięć tysięcy brutto przychodu i czuję, że jesteśmy w momencie, w którym dotykam sufitu. Nie mam pomysłów, wiele rzeczy testowaliśmy, próbowaliśmy zwiększać budżety reklamowe. To nie przynosiło gdzieś tam większej skali, próbowaliśmy różnego rodzaju lejków marketingowych, webinarów, różnego rodzaju podejść, żeby podnieść tą jeszcze pulę wartościowych, kalorycznych leadów. Ale niestety według wszystkich naszych badań wynika, że największa skuteczność naszych działań wynika z content marketingu, z bloga, z kanału na YouTubie, z tych dwóch kanałów głównie gdzieś tam z wyszukiwarek osiągamy najlepsze rezultaty i problem jest taki, że kontentu nie da się tak łatwo i szybko wyskalować. Potrzeba nam od, odpowiedniej ilości czasu. Jeżeli ja chcę w krótkim czasie podwoić firmę, bo takie mam ambicje, to musiałbym nagle magiczną różdżką podwoić content razy dwa artykuły na blogu, razy dwa filmy. Powiedzmy sobie szczerze, pracowałem na to latami, to jest niemożliwe do osiągnięcia w krótkim czasie. Porozmawiałem z właścicielami innych agencji, między innymi z Marcelem Kowalkowskim, jeszcze z takim Szymonem z innej agencji. I oni mają bardzo silną gałąź rekomendacji, bardzo dużo osób ich poleca. I pomyślałem, że fajnie by było coś przygotować dla widzów, tak żeby u mnie rekomendacje również ruszyły, bo u nas te rekomendacje niestety są, ale są na bardzo niskim poziomie i nie mamy jakiegoś takiego kreatywnego pomysłu, jak szybko zasypać, zasypać tą dziurę. Więc pomyślałem, że za rekomendacje będę płacił. A żeby ktoś miał motywację do polecania, to musi godnie zarabiać. Więc pomyślałem, że kwota osiemset złotych miesięcznie za tylko i wyłącznie przekazanie kontaktu do mnie, do firmy, która jest zainteresowana marketingiem, jest to gdzieś tam sprawiedliwe wynagrodzenie, bo wystarczy, że przekażesz mi kilka takich kontaktów. Ja sobie sprzedam zlecenia, oni będą na stałym abonamencie i co miesiąc będę Ci wypłacał osiemset złotych, więc myślę, że to jest gdzieś tam sensowna propozycja. A druga propozycja z mojej strony jest taka, wy również pracujecie w różnych branżach około marketingowych. Często jest tak, że macie problem z domykaniem sprzedaży. Trafiają do Was leady, macie telefony, rozmawiacie z klientami, ale rzadko kiedy ten proces kończy się transakcją.
Ja sprzedaję od wielu lat i w B dwa B, i w B dwa C. Po prostu czuję się jak ryba w wodzie, kiedy mam chwycić telefon i do kogoś zadzwonić, domknąć transakcję. Więc propozycja jest taka, żebyś przekazywał mi te kontakty, powiedział, co sprzedajesz, w jakiej cenie, ee, mniej więcej zarys, co to za klient, z kim rozmawiam i ja tą twoją usługę sprzedam, sprzedam ją drożej niż normalnie, ty zarobisz więcej, bo ją sprzedam drożej, a dodatkowo sprzedam ją na tyle drożej, żeby mieć jeszcze na prowizję dla siebie. Ja robię to od lat, sprzedawałem wiele usług, które gdzieś tam mój partner biznesowy proponował, nie wiem, jakąś tam kwotę X, ja sprzedawałem to cztery razy drożej, więc to jest wszystko możliwe, tylko musisz mi te kontakty przekazywać, a ja sobie już to telefonicznie dogram, żeby było ok. No i co z tymi rekomendacjami? Jeżeli dosypywałem budżetu reklamowego w różnego rodzaju akcje marketingowe, lejki, webinary i tak dalej, niestety to się tak w sposób jeden do jednego nie przekładało na wzrost biznesu. Niestety. Nad czym ubolewam. E, więc zostawiliśmy gdzieś tam kilka tysięcy miesięcznie maksymalnie w marketing i, i to daje też już fantastyczne wyniki. I co Ci jeszcze chcę powiedzieć? No chcę wykorzystać to, że inne agencje maj-, bardzo mocno mają, e, są rekomendowane, polecane. U nas niestety tego jeszcze nie ma, więc chcę to wypracować wspólnie z moimi widzami na YouTube. Jeżeli jesteś zainteresowany taką współpracą, napisz do mnie na Facebooku, już nie musisz dzwonić, ale możesz mi wysłać maila na kontakt małpa tomasz guzik kropka p l. Jeszcze Ci chcę powiedzieć dzi-, dzisiaj o, o kilku takich przełomowych momentach w tym roku. Przede wszystkim dużą różnicę biznesową, e, u mnie miało to, że poprawiłem znacznie wyniki badań zdrowotnych. To jest raz. Druga sprawa, bardzo mocno położyłem nacisk na S E O na YouTubie, dzięki temu moje filmy się wyszukują, są częściej wyszukiwane, trafiacie na nie, oglądacie i do mnie dzwonicie, e, i wspólnie współpracujemy, wypracujemy jakieś wyniki, e, dla, dla Twojego biznesu. Em, I co jeszcze Ci tu chciałem powiedzieć, takiego, takich game changerów? Mm, game changerów. No na pewno, na pewno płatna reklama na YouTubie, na pewno poprawa wyników zdrowotnych, ale też, e, success fee, wejście z klientami na success fee. Jeżeli sprzedajesz kursy online, e, i chcesz je sprzedawać na prowizji, odezwij się do mnie, ja sprawdzę potencjał tego projektu i powiem Ci, czy możemy współpracować na prowizji od wypracowanego zysku. Polega to na tym, że tworzymy okienka sprzedażowe, generujemy jakąś tam kwotę X, odejmujemy koszty reklamowe, e, i procent trafia do nas, dzielimy się tym zyskiem na te, te procenty są różne w zależności, jak bardzo ten Twój biznes jest rozwinięty. Im jesteś większym graczem, im masz pewniejszą pozycję, tym ten procent jest niższy, bo zrobimy większy obrót. E, jeżeli jesteś osobą początkującą, to nawet pięćdziesiąt procent, e, prowizji biorę, bierzemy na siebie.
Z tego względu, że, że nasz czas jest po prostu w jakimś tam stopniu cenny. Dziękuję Ci, że dotrwałeś lub dotrwałaś do końca. Jeżeli masz do mnie jakieś deale biznesowe, sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy, zadzwoń, skontaktuj się, wyślij wiadomość. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, marketing i sprzedaż. Cześć.